A w dzisiejszym odcinku pojedziemy rowerami z Łeby do latarni Stilo i zjemy przepyszną kolację w łebskiej restauracji.
Dobra, jedziemy dalej.
Później pojedziemy nad jezioro Sarbsko i pobierzemy energię ze starego.
O rybie. Czekamy tylko na ziemniaczki, aż dojdą. No już właściwie też są. <clears throat> Jeszcze pięć minut i będzie gotowa nasza potrawa. Słoneczko już za chwilę zajdzie, dzień się nam skończy. Idziemy zobaczyć na plażę zachód słońca. Na pewno będzie dużo ludzi. Dzisiaj jest kolejny dzień, gdzie bardzo czyste niebo dzisiaj było i bardzo fajnie to będzie wyglądać. Zachód słońca jest bardzo spektakularny. Dzisiaj mamy już dwudziesty czwarty czerwiec i na pewno coraz więcej przyjedzie ludzi. Jak wygląda dzisiaj nasz obóz? Taki mały rozgardiaż, bo musimy się przebudowywać cały czas, bo co jakiś czas pada. I zakładamy tą przednią ścianę. Powiem wam, że ta ściana przednia to jest fantastyczna rzecz. Bo to nie dość, że nie przepuszcza właśnie promieni słonecznych, to to o dziwo, że to jest siatka, to nie przepuszcza wody. Ta woda po prostu sobie tam spływa, także jest to dodatkowe fajne zabezpieczenie, a jest przewiewne. Tak. Ajeczka. A my się wybieramy z Oliwią i z Mateuszem. Wybieramy się dzisiaj rowerami do latarni Stilo, do której z Łeby mamy ile kilometrów, Oli?
Zależy jaką drogą.
Trzynaście.
trzynaście albo dwadzieścia.
Ile?
dwadzieścia ścieżką rowerową.
dwadzieścia. dwadzieścia.
A ten rower już jest naprawiony? Przestały te hamulce, Grzegorz?
Nie. Nie.
Nie?
Klocki wymienione, a dalej zgrzypią. Nie wiem. Chyba że trzeba będzie tarczę wymienić.
Mikołaj chyba chce twoją kamerę do zabawy.
No, jeszcze nie. Ale za jakiś czas ci dziadek da. Tak. No. To widzimy się na trasie. Ja wam może pokażę teraz trasę, którą pojedziemy. Mateusz tu przygotował. Jedziemy. No, czekaj, wróci się to? Nie, chyba nie. No, yy, to jest trasa z Łeby koło jeziora Sarbsko. Tak? Mhm. I jedziemy aż do latarni morskiej w Stilo. Wyjeżdżamy z Łeby. Jesteśmy już na trasie rowerowej. Mateusz ma tą fajną aplikację, w której są właśnie zaznaczone trasy rowerowe. A przed chwilą widzieliście, jak nam ładnie trasę wyznaczyło. No i jedziemy. Teraz zaczęło akurat padać, ale za chwilę przestanie. Takie dzisiaj mają być właśnie przelotne deszcze, także chyba najlepsza pogoda na, na rower. Po drodze minęliśmy koniki,
Że jedziesz.
stadninę taką.
W pięknych miejscach przebiega ta trasa. Każdego zachęcam. Na pewno warto. I z wykostkowanej trasy rowerowej miejskiej wjechaliśmy na piękną trasę szutrową do lasu. Bardzo lubimy takie klimaty właśnie. Cisza, spokój i tylko słychać, jak koła rowerowe się toczą po szrocie. Oli, czy mogłabyś przyspieszyć? Zobaczcie, jaki piękny las. Dobra, dojechaliśmy do Sarbska, zobaczcie, i trasa dalej prowadzi w lewo. Przejeżdżamy właśnie koło takich dębów starych i to są chyba pomniki przyrody już. Chyba nawet tu mają taki...
Ten na pewno, bo on ma ze trzy metry. Na pewno.
No, ten to ma średnicy. Uuu, pomnik przyrody, widzicie? O, taki kolos, jakie ma te gałęzie. Uuu, konary. Niesamowity. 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 Wiecie, ja wam powiem, on ma dużo energii. Trzeba się do niego przytulić. Trzeba się do niego przytulić, bo on ma dużo energii.
Ale to tuli się przodem, a nie tyłem.
Tyłem też.
To babcia Ula zawsze ten na wycieczce rowerowej kazała się tulić do drzewa.
Ach, tulimy się. A, przejmujemy energię od tego kolosa. <laughs> O matki.
No ta ludzie przejmują energię z jedzenia, a nie z drzew. Bardziej się nazywasz tak.
Ludzie biorą energię z kosmosu.
Tak, ze słońca.
Tak. Niesamowicie wielki jest. Ale zobaczcie tutaj. Ten. To też jest duże, stare. To jest buk. Też taki potężny.
Ujechaliśmy kawałek i zobaczcie, sto osiemdziesiąt metrów w lewo mamy kolejny pomnik przyrody. Dom przypułkowy Arkadiusz. Właśnie tam zmierzamy. Cześć. O, jesteśmy. Patrzcie, jaki duży. Jaki ma tę tą koronę. Jaką dużą. Też taki kolos. Pomnik przyrody. No i dojechaliśmy do Stilo i już się zaczyna komercja, czyli jakieś lody, przekąski, kawa. Tu można chyba coś zjeść. I co?
No tam jest latarnia.
No, no to by musieli rowery zostawić i iść tam piechotą, nie? Tu jest latarnia.
No.
O. Dojechaliśmy do Stilo i tu mamy szlak do latarni morskiej. Tu mamy takie informacje, to samo co u nas przy plaży w Łebie.
I dochodzimy do latarni morskiej. No, podchodziliśmy może pięć minut, w porywach do dziesięciu. Fajne podejście. Znaczy fajne, no. Ciężkie, ale ja lubię takie, takie aktywności. Bilet wstępu chyba dwanaście złotych kosztuje. Już tam chłopaki czytają. I co?
Idziemy do góry, nie?
dwanaście.
Tak. Widzicie, że jeszcze schody nas czekają.
Tak. Może tutaj się tej kawy napijemy przed wejściem.
Wejście?
Nie, żartuję.
Kawałek tutaj.
Na dole.
Jesteśmy wewnątrz latarni. Idą do góry. Prowadzą takie schody kręte. O, idziemy.
Schody dość strome, ale tutaj co piętro to można podziwiać obrazy albo jakieś informacje są. O, jesteśmy coraz wyżej, już ponad koronami drzew. Idziemy dalej. Jesteśmy tutaj.
I mamy panoramę, widok z latarni morskiej w Stilo. Przepięknie. Troszkę pogoda jest taka przymglona, więc nie widać jakoś specjalnie daleko, ale piękny widok. Tu mamy z daleka, tu mamy z daleka widok na wydmy wewnątrz lasu. Też ładnie się to prezentuje. Tam w oddali mamy, widzicie, jezioro Sarbsko. Jezioro Sarbsko. Yy, dalej widzicie jezioro Łebsko. No, wy już chyba tego nie widzicie. No i po prawej stronie mamy Bałtyk. A pomiędzy tymi jeziorami dwoma mamy w, w oddali, ja widzę, nie wiem czy wy, yy, Górę Łęcką widzimy na wydmach ruchomych. No i miasto Łeba, które jest generalnie niewidoczne, ale uwierzcie, że tam jest. <laughs> Pięknie to wygląda. Przecudownie. Przecudownie, nie?
No. Szukam wydm.
Popatrz, Oliwia.
Tutaj jest ten, jak to się nazywa? Serwerownia.
No bo ona jest prawdopodobnie czynna ta.
Tak, jest czynna, wystarczyło się zatrzymać na pięć sześć minut.
No.
Tam były punkty informacyjne, tata, edukacyjne.
No, tak.
Czyli między jeziorem a
Myślę, że się Wam podobało, że się Wam podobał widok z, z latarni. Latarnia ta jest latarnią czynną, cały czas nadaje sygnał i sygnały świetlne, nawigacyjne nadaje też nocą, znaczy przez cały czas. A my wracamy do Łeby. Jesteśmy już na dole, zeszliśmy, bo tu, się, tu jest takie podejście do latarni i jedziemy tą samą trasą, jedziemy do Łeby. Wracamy i świetna jest ta trasa rowerowa, świetnie zrobiona. Szkoda, że nie prowadzi do samej Łeby. Trzeba tam jechać przez las po takiej, po, te, generalnie koła się zapadają jak po piasku plażowym, ale to są tylko takie krótkie odcinki. No a tutaj przy głównej drodze do Stilo, do latarni jest y, po prostu asfalt jest zrobione. Zresztą tam była tablica, to wam mówiłem. Były tablice, które informują, że było to z jakichś funduszy unijnych zrobione. Po drodze żeśmy odjechali troszeczkę yy, z trasy i jesteśmy nad jeziorem Sarbsko. Tutaj właśnie w tym miejscu kiedyś lata temu uczyli, uczyłem się ja pływać na windsurfingu i uczył się mój najmłodszy syn. Troszkę się tu pozmieniało, ale restauracja jest w dalszym ciągu. Tutaj te całe zaplecze to były, to były takie łąki, myśmy tutaj na dziko wjeżdżali. Teraz wszystko jest ładnie zagospodarowane. A tam widziałem po lewej stronie y, piękny hotel wybudowany. Super to wygląda tutaj. To były moje pierwsze, pierwsze kroki z windsurfingiem. Pojedziemy, jak pojadę teraz po drodze z powrotem stąd, to wam pokażę, bo to jest kemping bardzo fajny. Jest po prostu przy samym tutaj jeziorze, z dostępem do jeziora i, i na, no, na takim odludziu trochę.
I tutaj właśnie jest kemping, tu stoją przyczepy kempingowe. Jakie ceny nie wiem. E, nie wiem, czy tu gdzieś nazwa będzie. No, tawerna. Habena Camping. Ulica Sosnowa i ulica Jeziorna. Także tutaj, jeżeli ktoś ma ochotę na taki pobyt rzeczywiście na odludziu, to tu jest właśnie taki kemping. Tu też można postawić przyczepę. Dużo takich miejsc jest właśnie, takich schowanych, co ludzie za bardzo nie wiedzą, a nie chcą potem nikomu też przekazać informacji, bo no, potem się zjeżdża więcej osób i różnie to potem bywa. Każdy chce być na odosobniony, tak jakby na wakacjach. A my jedziemy dalej. Jedziemy do Łeby, uciekamy przed burzą, bo się zanosi na burzę. Wszyscy dzisiaj czekają w Łebie na burzę i tu w okolicach. Z kim się nie, nie, nie rozmawia, ale już będziemy dojeżdżać do głównej drogi i chyba uciekamy od tej burzy. Zamówiliśmy sobie rybkę na obiad. Oliwia zamówiła halibuty, halibuta tuszki, tak?
Halibuta.
Się to nazywa, czy nie?
Nie.
To halibut. Halibut. Takie porcje dość, dość duże takie.
Nie wiem, czy to jest
Ile? Albo stek.
My dostaniemy dorsze, tak?
Tuszka do
No, tuszki dorsza. No, a my mamy takie dorszeki, dorszki, tusze całe żeśmy zamówili. I za to zapłaciliśmy sto trzydzieści osiem, tak?
sto trzydzieści.
sto trzydzieści złotych. No i mamy taką pogodę. Także nam się dzisiaj udało się wstrzelić w okno pogodowe. Zjedliśmy dobrą rybkę w porcie w Łebie. No i co? No i czekamy, żeby przeskoczyć na rowerach, a nie za bardzo być mokrym na kemping. Ale fajnie nam się udał dzień, powiem wam szczerze. Żeśmy po prostu przed tą burzą zdążyli jeszcze pokorzystać z dnia.
Wyszliśmy dzisiaj na kolację do Łeby, do restauracji jakiejś. No i właśnie szukamy według rankingu jakiejś dobrej. Dwie już mamy tam, powiedzmy, opanowane, a teraz szukamy kolejnej w miarę, gdzie jest dobre jedzenie, dobra cena, dużo. No i wiecie, o czym mówię. Ludzi już zjechało, turystów. Czernica tu jest. Czernica. Zobaczcie, za to, że wróciliśmy do knajpy już któryś raz. Zobaczcie, jakie żeśmy dostali potwory te ryby, dorszyki.
A to twój potwór.
O, tu Mateusz jakiego ma. Co najmniej z dwa kilo.
Uwolnić orkę. No. Wiemy.
Niesamowita porcja. Super.
A ty masz widelec?
Słowińska mewa. Najlepsza ryba w Łebie.
Nie. Nie jest.
Słuchajcie, jecie za czterdzieści złotych, nie ma żadnych odwagi, żadnego kombinowania. Za cztery dychy, tuszka, yy, dorsza, pycha.
Tam.
Takie kiermasze, budki takie z pamiątkami. Mydełka bursztynowe, Hania. Bursztynowe. Którą Oliwię ma?
No to bym musiała mieć tą równowagę.
Tak?
No, z tego.
O, Olik taką. To jest mapa świata, ale to nie jest mapa świata.
Którą?
Mapa świata to jest.
To jest mapa świata? Okej.
No i takie właśnie suweniry. Dziękujemy Wam, że byliście z nami. Zapraszamy Was na kolejny vlog, już z innego miejsca, z innego wyjazdu, z inna przygoda. Zapraszamy Was na kolejny film.